Witam serdecznie. Chciałbym zaprosić dzisiaj Państwa na rozpakowanie telefonu. Jest to Samsung Galaxy A5. Mamy tutaj bardzo ładne pudełeczko w kolorze niebieskim, małe. Z tyłu na pudełku mamy specyfikację telefonu, wyświetlacz Super AMOLED. To tutaj mamy więcej. Telefon posiada LTE kategorii czwartej, procesor czterordzeniowy taktowany 1,2 GHz, 5-calowy wyświetlacz, aparat 13-megapikselowy, frontowy 5 megapikseli. Może tutaj pokażę, sobie Państwo zobaczycie. Pamięć wbudowana to 16 GB. No, zajrzyjmy, co opakowanie kryje w środku. O, na wierzchu sam telefon. Włączony był nawet i coś tam sobie plumka. Karty gwarancyjne, karta startowa, karta SIM, słuchawki, akcesoria w kolorze białym, standardowo ostatnio jak w Samsungu. Tutaj szpileczka do otwierania slotów na kartę pamięci oraz na kartę nano SIM. Zapasowe gumki, dodatkowe gumki do słuchawek. Ładowarka. Ładowarka o mocy 1,55 mA, tak? Dobrze mówię? Czy ampera? Ampera. Oraz kabelek do ładowania, który jest zarówno kabelkiem do łączności z komputerem. No to teraz może sam telefon. Folię zerwiemy. Folia czarna. Zawsze dawali przezroczystą. Telefon w kolorze czarnym. No ten czarny wpada w taki grafitowy, szafirowy. Telefon robi bardzo fajne wrażenie, jest bardzo cieniutki, aluminiowy.
Naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie, w którym postaram się opowiedzieć o pierwszych wrażeniach z korzystania z tego telefonu. Cześć!